Rak jelita grubego to cichy zabójca. Każdego roku w Polsce diagnozuje się około dwudziestu tysięcy nowych przypadków tego nowotworu, a ponad dwanaście tysięcy osób umiera z jego powodu. Oznacza to, że rak jelita grubego jest jednym z najczęstszych i najbardziej śmiertelnych nowotworów w naszym kraju. Zajmuje trzecie miejsce pod względem zachorowalności i drugie pod względem liczby zgonów. Co gorsza, coraz częściej dotyka on osoby młodsze poniżej pięćdziesiątego roku życia, co może prowadzić do wzrostu liczby zachorowań w przyszłości. Zaczyna się od czegoś banalnego, może masz wzdęcia, może boli cię brzuch, może twoja kupa wygląda trochę inaczej niż zwykle. Nic wielkiego, prawda? Ale czasem właśnie od takich niewinnych objawów zaczyna się rak jelita grubego. Jeden z najczęstszych i najbardziej podstępnych nowotworów dwudziestego pierwszego wieku. Dlatego w tym filmie pokażę, na co warto zwrócić uwagę, co może być znakiem ostrzegawczym i co mówią badania. Nie po to, aby straszyć, tylko po to, żebyś nie przeoczył czegoś, co może uratować Twoje życie. Jedną z pierwszych rzeczy, które można zauważyć, jest zmiana wyglądu stolca. Jeśli nagle staje się on cienki jak ołówek albo węższy niż zwykle, warto to obserwować. Nie chodzi o jednorazowe zmiany, ale jeśli taka forma utrzymuje się przez tygodnie, może to świadczyć o zwężeniu światła jelita, spowodowanego przez polip, guz lub nacisk z zewnątrz. Badania pokazują, że zmiana kształtu stolca, zwłaszcza jego zwężenie, może być jednym z wcześniejszych objawów raka jelita grubego, szczególnie jeśli guz rośnie w esicy lub odbytnicy. Esica, mówiąc prościej, to końcowy odcinek jelita grubego tuż przed odbytnicą. To miejsce, gdzie często gromadzą się masy kałowe, więc guz w tym obszarze łatwo może powodować zwężenie światła jelita, zmianę kształtu stolca czy uczucie niepełnego wypróżnienia. Lekarze podkreślają, że to może być sygnał ostrzegawczy nawet zanim pojawi się krew w kale czy ból brzucha. Objawem, który może być niedostrzegalny gołym okiem, jest krew w kale. Ale jak ją rozpoznać? Wszystko zależy od tego, gdzie znajduje się źródło krwawienia. Jeśli krew jest jasno-czerwona, zwykle pojawia się na papierze toaletowym lub powierzchni stolca, może to sugerować, że pochodzi z dolnej części przewodu pokarmowego, na przykład odbytnicy lub okolicy odbytu. Natomiast jeśli stolec ma ciemną, niemal smolistą barwę, może to świadczyć o obecności krwi strawionej, pochodzącej z wyższych partii jelita grubego. Wtedy często nie zauważymy krwi gołym okiem, ale organizm może zacząć wysyłać inne sygnały, takie jak przewlekłe zmęczenie, bladość skóry czy zawroty głowy.
To mogą być objawy anemii, czyli niedokrwistości spowodowanej długotrwałą, utajoną utratą krwi. Badania pokazują, że anemia z niedoboru żelaza może być jednym z pierwszych objawów raka jelita grubego, nawet zanim pojawią się inne objawy. Lekarze podkreślają, że może być to sygnał ostrzegawczy, szczególnie dla osób po pięćdziesiątym roku życia. Warto wykonać badania na krew utajoną w kale, to proste i dostępne badanie, które może wykryć problem, zanim się rozkręci. Kolejnym możliwym sygnałem może być nagła zmiana zapachu stolca lub gazów. Organizm ma swój indywidualny mikrobiom i zapach. Jeśli pojawia się nowy, intensywniejszy chemiczny zapach, warto to zauważyć. Może to być związane z obecnością krwi w jelicie lub zmianą mikroflory jelitowej wskutek rozwoju guza. Więc jeśli nagle Twoje gazy lub stolec pachną inaczej, ostrzej, mocniej, bardziej chemicznie, nie ignoruj tego, to może być efekt rozkładu krwi w jelicie albo zmiany w składzie mikrobioty związanej z obecnością guza. Lekarze zauważają, że takie zmiany mogą być wczesnym sygnałem ostrzegawczym. Utrzymujący się dyskomfort w obrębie jamy brzusznej, szczególnie po lewej stronie, może być objawem nie tylko wzdęć czy niestrawności. Często jest to tępy, trudny do zlokalizowania ból nasilający się po jedzeniu. To nie musi być ostry ból, często jest to tępy, rozlany, trudny do opisania ból. Pojawia się zwłaszcza po lewej stronie brzucha i nasila po jedzeniu. Może przypominać wzdęcia albo zespół jelita drażliwego, ale jeśli trwa tygodniami, to nie jest to zwykła niestrawność. Ból w lewym dolnym kwadracie brzucha jest często objawem nowotworów esicy i odbytnicy, szczególnie gdy pojawia się cyklicznie lub po posiłkach. Nie każda utrata masy ciała to dobra forma czy efekt świetnej diety. Jeśli nagle zaczynasz chudnąć, mimo że nie zmieniłeś sposobu odżywiania, nie ćwiczysz więcej, nie masz żadnych nowych nawyków, to może być zły znak, że w organizmie dzieje się coś poważnego. Brak apetytu i niezamierzona utrata wagi mogą być wynikiem działania cytokin zapalnych, które wydziela guz nowotworu. Te substancje mogą zakłócać działanie ośrodka głodu w mózgu, spowalniać metabolizm i przeprogramować Twój organizm. Tak, jakby sam celowo ograniczał przyjmowanie kalorii, mimo że ich potrzebuje. W praktyce jesz mniej, bo nie masz ochoty. Twój organizm zaczyna zjadać własne rezerwy, głównie mięśnie i tkankę tłuszczową. Z czasem pojawia się osłabienie, problemy z koncentracją, zmniejszona odporność. Kolejnym symptomem jest zmiana rytmu wypróżnień. Zaczynasz mieć zaparcia, chociaż wcześniej wypróżniałeś się regularnie.
Albo odwrotnie, pojawiają się nagłe biegunki bez wyraźnej przyczyny. Zmiana rytmu wypróżnień to jeden z częstszych objawów raka jelita grubego. Ale nie chodzi o jednorazowe przypadki po ciężkim posiłku, tylko o trwałe zmiany, które utrzymują się tygodniami, a nawet miesiącami. Możesz czuć też, że mimo wizyt w toalecie coś zostało, jakby jelita nie były do końca opróżnione. To typowy objaw nowotworu w dolnym odcinku jelita grubego, który mechanicznie utrudnia oddanie stolca. Badania pokazują, że u pacjentów z nowotworem często występuje uczucia niepełnego wypróżnienia i naprzemienne zaparcia oraz biegunki na długo przed pojawieniem się diagnozy. Kto jest najbardziej narażony? Skoro już wiemy, jak może objawiać się rak jelita grubego, czas spojrzeć na drugą stronę medalu, co zwiększa ryzyko zachorowania. Gdzie warto być czujnym i co możemy zrobić, by zadbać o swoje zdrowie. Niektórych rzeczy nie zmienimy, jak wiek czy geny, ale wiele innych jest w naszych rękach i właśnie o nich warto porozmawiać. Wiek powyżej pięćdziesięciu lat. To nie tylko liczba w kalendarzu. Statystyki są jednoznaczne. Ponad dziewięćdziesiąt procent przypadków raka jelita grubego diagnozuje się u osób po pięćdziesiątym roku życia. To właśnie dlatego badania przesiewowe są tak ważne w tej grupie wiekowej, bo pozwalają wykryć problem, zanim zrobi się poważny. Jeśli ktoś w Twojej rodzinie miał raka jelita, na przykład rodzic, rodzeństwo czy dziadek, Twoje ryzyko może być nawet dwa razy wyższe. Jeśli choroba pojawiła się u kogoś młodego przed pięćdziesiątką, warto wcześniej zacząć regularne badania. To nie jest powód do niepokoju, to szansa, by być krok przed chorobą. Wrzodziejące zapalenie jelita grubego, choroba Leśniowskiego Crohna. Jeśli masz te schorzenia, pewnie wiesz, jak bardzo potrafią wpływać na życie codzienne. Warto też wiedzieć, że przewlekłe stany zapalne jelit zwiększają ryzyko raka, zwłaszcza jeśli trwa to wiele lat. Dlatego w tych przypadkach tak ważna jest opieka gastroenterologiczna i regularna kontrola. Nie trzeba trenować jak zawodowiec, ale regularny ruch, spacery, jazda na rowerze, taniec może zmniejszyć ryzyko raka jelita grubego nawet o pięćdziesiąt procent. To naprawdę dużo. Jeśli dużo siedzisz w pracy, w domu, wystarczy trzydzieści minut aktywności dziennie, by organizm zaczął działać inaczej. Nie chodzi o jakiś wysiłek ekstremalny, chodzi o małe kroki, które robią wielką różnicę. Nie zawsze łatwo jest utrzymać prawidłową wagę, zwłaszcza w dzisiejszym świecie, ale warto wiedzieć, że nadwaga zwiększa ryzyko raka jelita o dwadzieścia pięć procent, a otyłość aż o pięćdziesiąt siedem procent.
To nie jest powód do wstydu, to informacja, która może dać motywację. Jeśli masz ochotę coś zmienić, zacznij powoli, bez presji, z troską o swoje ciało. Każdy krok w stronę zdrowej wagi to inwestycja w lepsze jutro. Papierosy kojarzą się głównie z rakiem płuc, ale ich wpływ sięga znacznie dalej. Badania pokazują, że palenie zwiększa ryzyko raka jelita grubego i to niezależnie od innych czynników, takich jak dieta czy geny. To kolejny argument, by pomyśleć o zmianie. A jeśli kiedyś rzuciłeś, to świetnie, twój organizm już zaczął się regenerować. Nie chodzi o to, by całkowicie zrezygnować ze spotkań z winem czy piwem, ale jeśli pijesz codziennie, to bardzo mocno zwiększasz ryzyko zachorowania na tego raka. Metaanaliza opublikowana w dwa tysiące jedenastym roku wykazała, że każdy dodatkowy drink dziennie zwiększa ryzyko raka jelita grubego o dwadzieścia jeden procent, a przy czterech drinkach dziennie ryzyko rośnie aż o pięćdziesiąt dwa procent. Może warto po prostu dać sobie więcej dni bez alkoholu dla jelit, dla wątroby i dla siebie. Profilaktyka. Jak zmniejszyć ryzyko raka jelita grubego? Rak jelita grubego rozwija się powoli, często pięć, dziesięć, a nawet piętnaście lat. Ten długi okres rozwoju daje możliwość wykrycia i usunięcia zmian, zanim przekształcą się w nowotwór. Kluczowym narzędziem w profilaktyce jest kolonoskopia. Choć może być nieprzyjemna, umożliwia lekarzowi wykrycie i usunięcie polipów, zmian, które mogą prowadzić do rozwoju raka. Zaleca się wykonywanie kolonoskopii co mniej więcej dziesięć lat po ukończeniu pięćdziesiątego roku życia. A w przypadku osób z rodzinną historią raka jelita grubego nawet szybciej. Badania potwierdzają skuteczność kolonoskopii w redukcji ryzyka zgonu z powodu raka jelita grubego. Na przykład badanie opublikowane w dwa tysiące dwunastym roku wykazało, że kolonoskopia zmniejsza ryzyko zgonu z powodu tego nowotworu o prawie siedemdziesiąt procent. To nie jest temat dla starszych ludzi. Rak jelita grubego coraz częściej dotyka osób po pięćdziesiątce, nawet te, które wcześniej czuły się zdrowe. Dlatego warto zatrzymać się na chwilę i zadać sobie pytanie, czy coś z tych objawów dotyczy mnie, a może kogoś bliskiego. Nie chodzi o to, żeby się bać, chodzi o to, żeby wiedzieć, czego nie przegapić. To, co możesz zrobić, to obserwować siebie i nie bagatelizować zmian. Jeśli coś Cię niepokoi, zgłosić się do lekarza. Rak jelita grubego to temat, który może dotyczyć każdego z nas i to szybciej niż myślimy. Dlatego mam do Ciebie prośbę, zostaw komentarz, czy badałeś się pod kątem raka jelita grubego, a może masz kogoś, kto ignorował objawy zbyt długo.
Twoja historia może pomóc komuś innemu. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tych tematach, oglądaj nasze kolejne filmy i podziel się tym materiałem z bliskimi. Razem możemy dbać o zdrowie. Jeśli film Ci się podobał, zostaw łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał. Uczmy się, jak żyć zdrowo i świadomie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Odwiedź naszą stronę internetową, link w opisie. U nas zawsze znajdziesz proste i smaczne przepisy keto. Sprawdź nasze gotowe jadłospisy oraz bloga, który odpowie na wiele Twoich pytań. Cześć!